Cześć, z tej strony Kacper Chojnacki, ja witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj po raz kolejny pojechałem na mecz Znicza Pruszków. Mecz Znicza Pruszków, który myślałem, że przełamie tą złą passę moich meczów, które właśnie obejrzałem ze stadionu w Pruszkowie, ponieważ dotychczas byłem na dwóch spotkaniach i te dwa spotkania były przez Znicz przegrane, więc dzisiaj liczyłem, że ta passa zostanie przełamana, tym bardziej, że Znicz Pruszków grał przeciwko Stali Rzeszów, czyli ostatniej drużynie w tabeli. Znicz przed tym spotkaniem był na miejscu 12. Mimo wszystko ostatecznie wygrała Stal Rzeszów, to Wam mogę już teraz zdradzić. Więc tak, na stadion przyszedłem oczywiście na spokojnie, chociaż akredytacje były wydawane naprawdę do dosyć późnego czasu, ponieważ ja dostałem dopiero info o przyznaniu akredytacji 2,5 godziny przed meczem. To jest bardzo, bardzo późno. Niemniej jednak oczywiście przyjechałem, byłem obecny na tym spotkaniu z odbiorem akredytacji, nie miałem problemu. Usiadłem już sobie na trybunie i zacząłem delektować się tym spotkaniem w kolejnej kolejce już Fortuna pierwszej ligi. Spotkanie rozpoczęło się dosyć ciekawie, na pewno było dużo sytuacji już od początku, to trzeba sobie jasno powiedzieć, bowiem było bardzo dużo strzałów głową. To można zauważyć, oglądając nawet same skróty tego spotkania, że bardzo często piłkarze obu drużyn dochodzili do sytuacji, żeby uderzyć głową naprawdę do dogodnych pozycji, bo najczęściej w polu karnym gdzieś tak do 10 metra tych strzałów było kilka i kilka było z nich bardzo groźnych. Niemniej jednak trzeba przyznać, że Znicz naprawdę nie rozpoczął tego spotkania najlepiej. Wręcz można powiedzieć, że rozpoczął ten mecz bardzo, bardzo słabo. Ta pierwsza połowa też, o czym mówił o tym trener Mariusz Misiura na konferencji pomeczowej, że była bardzo słaba w wykonaniu jego zespołu, no bo naprawdę była tam Stal Rzeszów zdecydowanie przeważała technicznie, przeważała też momentami taktycznie, bo to też trzeba sobie jasno powiedzieć, naprawdę Znicz był w pewnych momentach bardzo głębokiej defensywie przez kilka minut. Tak więc w ten sposób wyglądała właściwie ta pierwsza połowa, zwieńczona bramką na 1-0. Szymon Łyczko, 17-latek wychowanek Stali Rzeszów, który jest bohaterem tego meczu, no bo zdobył później też drugiego gola, ale o tym Wam powiem troszeczkę później. No przy tej pierwszej bramce kapitalnie doszedł do piłki zagranej pomiędzy linię obrony a bramkarza, dopadł do futbolówki i zdobył gola. Na pozór ten gol był łatwy do zdobycia, ale bardzo ładnie się tam przepchnął Szymon Łyczko, biorąc pod uwagę też jego wiek, to naprawdę pokazał tutaj świetne obycie z piłką i świetne zachowanie w polu karnym, no i też wykończenie, które oczywiście było prostsze niż samo dojście do futbolówki. Skoro już wspomniałem o Szymonie Łyczko, no jest to zawodnik, który w tym meczu mógł mieć wręcz hat-tricka, bo miał jeszcze trzecią naprawdę dogodną sytuację, bo wyszedł sam na sam praktycznie z Miłoszem Mleczko, tam jednak górą stanął właśnie były bramkarz Lecha Poznań. Dlatego też ostatecznie Szymon Łyczko kończy ten mecz z dwoma trafieniami. Kończy ten mecz z dwoma trafieniami. Drugie trafienie było absolutnie kapitalne. To, jak się zachował ten chłopak, naprawdę jest niesamowite. Ograł rywala, uderzył pod poprzeczkę z naprawdę ogromną siłą. No tego gola można oglądać, myślę, godzinami. I później Znicz po tym golu rzucił się do odrabiania strat. Odrabiania strat, które były no już dwubramkowe. Więc trzeba było włożyć w to naprawdę ogromne zagrożenie, ogromne zaangażowanie, żeby tę stratę odrobić i starali się i poszło im naprawdę dobrze, przynajmniej na początku, bo w 62 minucie gola kontaktowego, gola na 2-1 zdobył Shuma Nagamatsu. Shuma Nagamatsu, który jest absolutnie najlepszym piłkarzem Znicza. To widać, że on technicznie przewyższa właściwie całą resztę tego zespołu i on właśnie zdobył bramkę kontaktową. Później jednak pomimo naprawdę wielu sytuacji dla Znicza Pruszków, to goście wyszli z tego pojedynku zwycięsko, zainkasowali 3 punkty na, no nie można powiedzieć, że trudnym terenie, bo ostatnio Znicz przegrywa u siebie, niemniej jednak Stal Rzeszów po raz pierwszy wygrała na wyjeździe w tym sezonie Fortuna pierwszej ligi, więc za to należą się gratulacje do drużyny Marka Zuba. Niemniej jednak szkoda troszeczkę Znicza. Szkoda troszeczkę Znicza, ponieważ to jest zespół, który naprawdę stara się bardzo ładnie grać w piłkę. To warto sobie powiedzieć, ponieważ kiedy Mariusz Misiura wypowiada się na konferencjach, praktycznie nie ma konferencji, na której by on nie powiedział, że ważna jest dla niego gra zespołu, ważny jest rozwój piłkarski, a nie zawsze punkty i to widać po zespole Znicza. To nie jest takie czcze gadanie, ponieważ naprawdę widać, że ta drużyna chce grać piłkę przyjemną dla oka, szybką, dynamiczną, ofensywną i nie zawsze pamięta o dobrej obronie i to było widać też w tym meczu, bo to do ilu sytuacji doszła Stal Rzeszów, to jest naprawdę, no, słabo świadczy to po prostu o defensywie pruszkowskiego zespołu. Stal też nie potrafiła tego wykończyć, a w Zniczu brakuje dziewiątki, bo Znicz miał też mnóstwo właśnie tych sytuacji, czy to po strzale głową, no aż prosiło się o to, żeby tą bramkę zdobyć. Zdobył ją Shuma Nagamatsu, świetnie uderzył swoją drogą, bardzo celnie uderzył właśnie japoński napastnik, japoński pomocnik, ofensywny pomocnik, może tak, bo to jest taka no dosyć wolna pozycja, jeżeli chodzi o Shumę Nagamatsu, ale brakuje strikera, brakuje takiej rasowej dziewiątki, choć też mówi, że wcale tak nie do końca jest. Tak właśnie powiedział o tym Mariusz Misiura. No ja mimo wszystko uważam, że tutaj brakuje kogoś, kto zdobyłby gola właśnie w takim trudnym momencie na 2-2.
Jeżeli chodzi o atmosferę, no atmosfera jest fajna na Zniczu, jest taka rodzinna, spokojna. Ja bardzo lubię tam przebywać na stadionie. Jest naprawdę bardzo, bardzo miło, chociaż dzisiaj myślałem swoją drogą, że sektor gości będzie pusty, bo naprawdę w pierwszych 5 minutach meczu był pusty, później na to nie patrzyłem i w przerwie meczu dopiero poszedłem gdzieś tam w kierunku takiego tarasu i zobaczyłem, że ej, faktycznie są kibice gości, a ich nie było przez kilka pierwszych minut tego meczu, przynajmniej tyle wiem na 100%. Nie wiem, czy się spóźnili, czy może mieli problem z jakimś wejściem na stadion, ale wątpię, że mieli problem z wejściem na stadion. Myślę, że tutaj po prostu spóźnienie miało miejsce. Natomiast tak, jeszcze a propos Znicza, to warto zaznaczyć to, że ten zespół jest naprawdę dobry w linii pomocy. To jest dosyć duże zaskoczenie, bo tam nie ma żadnych nazwisk, nie ma piłkarzy, którzy są znani ze swoich świetnych występów, ale ta pomoc, ta linia, ta druga linia prezentuje się naprawdę bardzo dobrze i ona kreuje bardzo wiele sytuacji. Przede wszystkim to rozrzucanie piłki na skrzydła. Ze skrzydeł są zawodnicy, którzy potrafią kapitalnie wrzucić i to widać po prostu w tym zespole po ilości wrzutek, a tymczasem już kończąc, Stal zwycięża w Pruszkowie 2-1 ze Zniczem, a ja zapraszam Was na konferencję prasową, na której zadałem jedno pytanie, tak więc zapraszam do wysłuchania odpowiedzi trenera Mariusza Misiury. Wszystkie materiały pochodzą z kanału YouTube'owego
Bardzo proszę.
Dzień dobry, ja mam pytanie do pana trenera Mariusza Misiury, Kacper Chojnacki, PolskaPiłka.pl.
Stal Rzeszów.
W dzisiejszym meczu oba gole dla przeciwników padły po wejściach rywali w pole karne. Poza akcjami w waszym polu karnym Stal miała jeszcze wiele sytuacji właśnie. Poza akcjami bramkowymi Stal miała jeszcze wiele sytuacji właśnie w waszym polu karnym. Czy nie uważa pan, że zbyt łatwo daliście w pewnych momentach wchodzić rywalom w szesnastkę?
Tak jak powiedziałem wcześniej, że bardzo się cieszę, że tak młodzi ludzie interesują się piłką na poziomie pierwszej ligi. Bardzo się cieszę z waszej obecności i kolejnego interesującego pytania. Myślę, że to jest sposób, jaki my chcemy grać w piłkę. Jak zobaczymy w momencie, kiedy mamy piłkę, my praktycznie atakujemy 8 zawodnikami, zabezpieczamy przestrzeń za naszymi plecami, przed jednym zawodnikiem plus jednym. I teraz my sobie zdajemy sprawę, że moment, kiedy tracimy piłkę, dla nas kluczowe jest 5-6 sekund, żeby tą piłkę albo odzyskać, albo odbudować. I jakby no tutaj trzeba też oddać pomysł przeciwnika, jakość zawodników przeciwnika, że jakby oni też pewnie analizują te momenty, też się do nich w jakiś sposób specjalnie przygotowują. Tylko my w jakiś sposób, ja mówię, w tej lidze ja nie chcę grać na wynik, nie chcę być trenerem, który, nie wiem, cofnie się na swoją połowę, będzie Sytuacji, się cieszę, że jest 0-0. Jak stracę bramkę na początku meczu, to mam problem, żeby moi zawodnicy coś skontrolowali. Jakby czuję ogromny smutek dzisiaj, taki wewnętrzną złość, że mimo tych stworzonych sytuacji strzeliliśmy tych bramek mniej niż przeciwnik, ale w jakiś sposób patrząc w drugiej połowie, jak goniliśmy ten wynik 0-2, no to jestem niesamowicie z momentów tych, których bardzo zadowolony, jak potrafimy w momencie, kiedy przeciwnik jest bardzo blisko siebie ustawiony, przestrzeń naprawdę, tam są mało miejsca, a my jak potrafimy te piłki znaleźć między przestrzeniami, jak pracujemy nad kierunkowym przyjęciem zawodników, pracujemy nad tym, żeby zawodnik jakby od razu pierwszym kontaktem dał sobie możliwość oddania strzału czy kolejnego podania, więc jakby z wielu elementów, na którym pracujemy, ja się bardzo cieszę, bo ja jeszcze raz mówię, ja pamiętam, skąd ja przyszedłem z moim zespołem do pierwszej ligi, że jakby ja jestem niesamowicie świadomy takiej pracy, jaką my wykonaliśmy przez pryzmat 2 lat, bo jesteśmy zespołem, który no nie ma się co oszukiwać, mamy mały budżet, jakby musimy bazować na zawodnikach, których posiadamy, jakby naszym najlepszym zawsze transferem jest codzienna praca i jakby patrząc na już postęp, jaki uważam, że zrobiliśmy na przestrzeni tych tygodni, to jestem zadowolony, ale na tą chwilę to jest niewystarczające, żeby regularnie punktować. Jakby my musimy, tak jak powiedziałem, wziąć odpowiedzialność na siebie, że trzeba jeszcze dodać do tego wszystkiego takiej, bym powiedział, mowy ciała, jaka, że tak powiem, była z Polonią Warszawy. I to mnie najbardziej boli, bo dzisiaj moja prezentacja rozpoczęła się od slajdu pojedynku Wojtek Łyszko z Tomczykiem, gdzie Wojtek Łyszko, jakby widać na tym zdjęciu, jak zdominował napastnika Polonii i jakby kluczem w tym meczu dla mnie było, żeby taka mowa ciała była w każdym momencie meczu i o to moim w szatni powiedziałem, mam największy żal, że pierwsza połowa tak nie wyglądała, więc jakby, tak jak powiedziałem, ja biorę odpowiedzialność na siebie, bo to ja wystawiłem taką jednostkę, mogłem zrobić zmiany, ale wierzę też, że jakby jesteśmy jednością, zawodnicy już czują złość i wierzę, że zapowiada się dzień problemy w tym spotkaniu.
Jeszcze przypominam, że zdjęcia z tego dnia pojawiło się już na moim Instagramie, także zapraszam, a to by było już na tyle w dzisiejszym odcinku.